06 466 bodajże. Na długich mi zapierdalał i tyle. Widział, że ja jadę, bo to patrzą w tych kurwa GPS-ach i celuję. Kolejnego tutaj śmiecia wam nagram. Już tu kurwa patrzę. KM40. Ja na zakręcie, on też na zakręcie, kurwa. Stoi i celuje, kurwa. Ja wyjeżdżam tą kita, kurwa. Już kurwa każdy widzą, jak wszystkie śmieci jebane robią, kurwa. Wszystkie, no. Ten kurwa klan jebanych cweli pierdolony. Wystarczy ponagrywać i chuj, kolana siadają, kurwa. Takie to jest tajne. Gdyby to byli naprawdę, kurwa, tajni, to bym się nie pierdolił, jadę i chuj, nie? To tak, że widać, jakie to jest kurwa tajne. Głupi kurwa telefon, kurwa, za kurwa i wypierdala kolana jak chuj. Widać się z kim równają, z byłym kurwa pijoczkiem, kurwa. Śmiecie pierdolone. To nie jest od roboty, kurwa, także niech każdy sobie, kurde, to... Tam już jedzie jakieś, bo widzę, że świeci po światłach. Ino, ino jedzie, żeby się na zakręcie minąć. Już wam podaję tutaj, kurwa. 2X, X79, nie. KP05 ostatni. Mi się pojebało w pierwszej ten i chuj. <laughs> Kurwa. Ciemno jest, więc nie widać, tak żeby podać to. <laughs> Posrani są, bo to widzą, że zacząłem nagrywać. To cwale te tylko są w gębach, kurwa, ura bura. I na internecie oczywiście, na Facebookach, kurwa, to tego nie zajebiesz, kurwa, gówna. To kurwa już jakiś chuj śmieć celuje. Już tak wcześniej mnie zrobili. Zaraz, kurwa. 09 428. Bo ja tutaj niekiedy staję na tym. 67 SS. A tamten na przystanku ma 05 825. Uczę się, kurwa, cweluchy jebane od lepszych. Trzeba dokładność musi być, kurwa. Jebane śmiecie, kurwa.